Cześć, tu BajuBaju. Dzisiaj zaprosiłam specjalnego gościa, moją mamę.
Cześć, tu Basia.
Przeczytamy wiersz Paweł i Gaweł.
Aleksandra Fredry.
Paweł i Gaweł w jednym domu stali,
Paweł na górze.
a Gaweł na dole.
Paweł spokojny, nie wadził nikomu.
Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju.
To pies, to zając, między stoły stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki, szczelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może, schodzi do Pawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą.
A na to Gaweł: wolnoć Tomku w swoim domku.
Cóż było mówić? Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął.
Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie. A tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk puk. Zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi cóż tam.
Cały pokój w wodzie.
A Paweł z wędką
Siedzi na komodzie.
Co wać pan robisz?
Ryby sobie łowię.
Ależ mość panie, mnie kapie po głowie.
Ależ mość panie, mnie kapie po głowie. A Paweł na to: wolnoć Tomku w swoim domku.
Z tej to powiastki morał w tym sposobie.
Jak tak on.
Jak ty komu, tak on tobie.
Koniec.